Hej, cześć, witajcie widzowie Fabryki Kluczy, z tej strony sroxer, ze mną jest Mplay i William.
Siemano.
Cześć wszystkim.
Yy, postanowiłem wam jeszcze pokazać parę smaczków tutaj z Diablo trójki. Będziemy właśnie walczyć z królową Aranei. Tak, dobrze mówię? Chyba tak, to jest taki duży pająk.
Mhm.
Myślę, że was ta walka może zainteresować, w końcu to jest jakiś tam boss, ktoś pisał, że chciałby zobaczyć walki z bossami. I zaraz po tej walce pokażemy też, yy, będzie takie cięcie i będzie walka z rzeźnikiem.
Pajęczyca.
Chyba że jeszcze jakiś boss będzie po drodze. To, aha, to jest królowa pająków, dobra.
Zatwierdź.
Let's go.
No to tu jest trochę koksu, ci powiem.
Ona nie jest raczej.
Przydałoby mi się skilla zmienić teraz, ale teraz za późno.
Jedynie co ten, co w czym ona jest silna, to to, że ciągle napływają ci inni przeciwnicy, nie? Te mniejsze pająki.
No właśnie, nie wiem.
A tak to nas dużo nie odbiera, bo wiesz, jak, jak ja jestem łowcą demonów, to ona tylko mnie
Czekaj, zaraz zobaczymy. Ej, czekaj, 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 czekaj.
Nie, no to jest raczej taki po, pomniejszy boss, no nie?
spowalnia.
No, rzeźnik jest dużo, dużo cięższy.
To nie jest rzeźnik, który ściąga na hit.
On już wali jakimś tam ogniem. Ale czekaj.
Nie powiem ci, on jest o tyle ciężki, że no mnie na hita ściąga.
Ale wiesz, królowa pająków to jest jakiś kwas, myślałem, że ona, wiesz, będzie... O, nie, jednak ma ten kwas.
No bo jak pluję, to wtedy dużo odbiera, ale jako ten dystansowy to ten.
Ale nie, tutaj widzisz, to... Yy, to zielone, co jest za nią, widzisz, nie?
No to ma większość takich elit, no nie?
Nie widzę tego. Aha, no widzę.
To nie jest jakiś tam wybitny skill.
Ale zazwyczaj on, ona w tym siedzi, tak żebyśmy musieli w to wejść i wiesz, żeby to on dodatkowego damage'a
Ty musisz wejść.
No, ale właśnie mi się wydaje, że ona powinna mieć jakieś inne te umiejętności niż większość elit, tak.
zadawało. No, to jest boss.
De facto. No właśnie, jakoś unikalną, cokolwiek, nie?
No ale wiecie, na Inferno to nawet jeżeli byście chcieli, żeby ona coś robiła, to ona i tak nie będzie mocniejsza niż te elity spotykane na tym.
Ale czekajcie. Mhm. A to... Tu będzie chyba jeszcze jeden taki fajny ten, yy, w, w lokacja taka, nie? To chyba po tym jest zaraz.
No, znaczy tutaj mamy teraz y, tych kazrów y, znaleźć, no nie?
Kozłoludów. Kozłoludów tych, no. Ale dobra, to jeszcze może pokażemy tutaj tę lokację kawałek, bo jest fajna.
No dobra, teraz czekamy, aż ona skończy swoje, swoje dialogi.
O, widziałeś? Szybko.
No.
Spacją.
Czekaj, co my do góry teraz idziemy?
No.
And there is. O, tu jest taki fajny ten, nie? Taka fajna kreska artystyczna. Mi się podoba tutaj tak zielono, wesoło, polanka.
Mhm.
W ogóle. Ej, czekaj, musimy z nią jeszcze pogadać.
No myślałem, że tam ktoś z tyłu porozmawia.
No, idź tam nią za...
No ja już porozmawiałem, bo sprawdzałem, bo mi jakiś item poleciał i chyba jest lepszy od tego mojego.
Okej, w takim razie tutaj, tutaj jeszcze gdzieś idzie? Do tej tej chyba.
Tutaj y, pierwszym questem jaki jest, to musimy znaleźć kostur kazrów, który jest gdzieś tam na jakimś wozie.
Aha. To nie wiem.
I prawdopodobnie pilnuje go żółtek. O, tutaj możesz pokazać, tęcza jest w grze.
Fajny spływ.
O, to ta tęcza, o której ostatnio mówiłeś. To to, spoiler tęczy.
No.
<laughs> Tak.
No to mamy znaleźć tylko ten kostur i tam się potem przechodzi do...
O, a gdybyśmy się jeszcze dostali do tego świata kucyków, nie? To fajnie by było pokazać też.
O, to by było fajne, ale wiesz, ja mam...
Ale to ci powiem, Yy, dość drogie to jest i to na Inferno raczej tego nie przyniesiesz.
No.
Tego nie pomalujesz.
Nie no, ja mam trochę tych rzeczy, ale potrzebowałbym y, pożyczki u was, żeby kupić całą resztę.
No, nie przyniesiesz.
Ale to trzeba kupić to?
No ale to...
Nie można tego znaleźć?
No można znaleźć, ale kilka można znaleźć, a kilka trzeba kupić.
Ale to...
Aha.
Ja to muszę poczytać sam, co tam trzeba mieć.
No okej, w takim razie tutaj zrobimy już cięcie i widzimy się przy następnym jakimś bossie. Cokolwiek. Także do zobaczenia za chwilę. Wow, jesteśmy po cięciu i wracamy do walki z naczelnikiem. To jest tutaj boss w więzieniu, w którym mieliśmy questa wykonać. Tak, to jest, to, to ma sens gramatyczny nie w ogóle.
No, o ile się nie mylę, to ostatnio jak z Williamem grałem, to musiałem go
Dobra.
Aż, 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 aż się zaciąłem.
sam. I znowu no, tylko my go bijemy.
Ej, no właśnie, ja go chcę tutaj sfilmować, choć jesteś w telewizji. Ej, no jesteś w telewizji.
<laughs> Ej, już, już nie żyje.
Mhm.
Jak już nie?
No, nie jest mocny.
No dużo nie
Kabum.
Cztery...
pokazałem, ale za to pokazuję lód.
Lód.
Lol, kurde, prawie padłem.
<laughs> Tak więc to był taki naczelnik w tym więzieniu.
Cztery żółte poleciały.
Okej, tak więc teraz uderzamy na rzeźnika. Do trzech razy sztuka.
Ale żeś zawalił testem.
<laughs> To, to, to trzech razy sztuka, jak to się mówi.
No, ciężki.
I teraz kto pierwszy zajdzie?
Wszyscy uciekają.
<laughs>
Został Emplay, nie, William.
Wow. Tak muszę szybko.
Ja go zabiję. Ja to będę ja. Nie! Nie ja.
Dobra, trochę go wziąłem.
Aha, mi się jeszcze skille odpalił, no to ciekawie.
Wow! Hiro nie żyje, to dobra.
No hit?
M-Play.
Lol. Venos sroxer się tam nie uleczy może, co?
Emplay padł. O nie, nasz najlepszy gracz.
sześćdziesiąt k damage'a. Wow, uniknąłem tego. Dobra, już cię... Nie, nie ustawiam. Jebut!
On to ma takiego p***a, że jak nie leczy, to zawsze go przyciągnie. Czemu ty nie masz tej niewidki?
Już, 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 już. Dobra. Bo nie mam. Uniknięto. Dobra, całe szczęście. Um, już mogę użyć tego ten bombardowania, to za chwilę do niego podejdę.
Jezu.
O, Jesus Christ!
Nie!
Dobra, spieszyłem.
Wiesz, sroxer, ja mniej życia.
Co?
Ktoś nie żyje?
Nie wiem, bo ty, ty chyba chciałeś życie, no nie? Wziąć.
Nie żyje.
Zabijemy go. Też nie żyje.
Jak to nie żyjesz?
Nie, no nie wiem.
Dobra.
Mówiłem, dam radę.
Tak jakoś nagle to się stało.
Ogień, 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 czekaj, dobra.
No kogoś uleczyłem, no.
Dawaj, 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 nie! Mogłeś mnie uleczyć.
Fuck ogień, czekaj.
Jedziesz, William. Odciągam jego uwagę.
Oj, nie ma to jak oglądać teraz <laughs> ekran, nie żyjesz.
<laughs>
Ratuj. Będę żył. Ej!
Tfu.
Weź.
Nie gadaj. Czemu tylko ja tutaj ekspię?
No dawaj.
Znaczy biję go.
Dobra, dobra, dobra. Jest.
Będzie, jest, jest, spieprzam. Udało się.
No.
Wracamy do gry.
Jego zabójczy damage.
Wow.
Znaczy...
Damage. Gameplay. Zapamiętaj ty, że swoją nazwę.
<laughs> Nie żyje.
<laughs> A to wszystko twoja wina. No dobra, no to pokonali.
O Jezu! Ej, zgadnij, ile mi wypadło żółtych rzeczy.
Ile?
Zero.
cztery, pięć, sześć, siedem.
O, Jesus.
No ty gadasz.
No siedem żółtych rzeczy, zobaczysz sobie na nagraniu.
No to szukaj jakiś łuk dla mnie tam.
<laughs> Szukaj, co. Aukcję otworzę od razu. O, tak, więc to jest koniec aktu pierwszego, jest, czy jest tam taki smaczek, no, koniec fabuły ogólnie.
Tym, tym, tym.
Tak więc na tym zakończymy. Pożegnajcie się ładnie. Mam
No.
Cześć.
nadzieję, że wam się podobało.
Na razie. Na razie.
Komentujcie. <laughs> Na razie. <laughs> Trzymajcie się. Cześć.